Kayle na pewno.
Yuumi.
W sumie to chyba Kai'Sa, ale jest taki useless teraz, że no nie chce mi się nią grać. <laughs>
Kha'Zix, ale mi nie pozwalają nim grać.
No Rakan, jednak O T P.
Zdecydowanie Jace'ik. Jace'ika bym mógł grać co giereczkę. No i sentyment, nie? Do Riven, więc oba, oba, nie mogę wybierać.
Kai'Sa, bo jest w barwach grindu.
Blitzcrank.
Ten I'm Furby z Method to Madness wydaje się najgroźniejszy, chociaż jeszcze nie grałem na Silka, to nie wiem. Furby się wydaje całkiem mocny.
Może nie na mojej pozycji, ale Demoncior.
Brak. <laughs> Brak groźnych przeciwników na mojej pozycji.
Belit, bardzo go uwielbiam i pozdrawiam.
Ja tam się nie boję.
Ja nawet nie wiem, na kogo gram, jak mam być szczery, więc...
P J, bo zaczął wygrywać, a my zaczęliśmy przegrywać, więc widzę tutaj bardzo duży potencjał na bifa.
To Ribu niech będzie. Ja zawsze patrzę na Riba, pytam. Ribu jest super.
Sportowy idol Giller.
Loten. To jest mój największy idol, na którym się wzoruje swój gameplay. Jak zawsze mam jakieś pytanie, to zawsze do niego lecę z tym. Chciałbym być taki jak on. <laughs>
Kiedyś Jankos, teraz Overpow, bo roleswapa robię na mida.
Keria totalny wywoziciel, jak podkręt, podkrętkowe jakieś Yasuo albo inne tego typu rzeczy.
Nie wiem, miałbym brata bliźniaka, to pewnie brat bliźniak.
Giller. Zdecydowanie Giller.
Maruzel.
Szaska mógłbym wymienić na Belita. Wiadomo, jest lepszy. Belit, co zresztą ostatnio było pokazane w meczu na Method to Madness, jak go zdifował.
Jednego z trenerów, ale jeszcze nie wiem którego.
Szaska, bardzo bym chciał mieć Szaska, ponieważ nie oddaje mi wszystkich kampów, no i czasami spafuje do topa. Mnie to wkurza bardzo.
Kogo chciałbyś wymienić w drużynie? Wszystkich, nie? To są takie... A, szkoda gadać.
Do wymiany jest tylko trener, reszta może zostać.
Znaczy ogólnie całą drużynę chciałbym mieć lepszą, ale no, gram z czym mam, nie?
Typicznego, bo jeszcze nie daj Boże wygramy i pójdzie na wywiad.
Maruzel.
Maruzel wydaje mi się, że jest zabawniejszą personą i łatwiej potrafi przekazać swoją wiedzę. A Perry jest trochę nudziarzem i boomerem jeszcze większym niż, Ma niż Maruzel, więc to może być problem.
Nie, nikt gorszy, każdy lepszy.
Nie wiem w sumie, który jest lepszy, ale wiem na pewno, kogo bym wyrzucił. Na pewno bym wywalił Maruzela po prostu, bo jest tak przystojny, że nie mogę się skupić na scrimach. Po prostu, nawet, nawet jak go nie widzę, nawet jak go nie widzę, to po prostu jak słyszę jego głos i to nie mogę go wytrącić z myśli, naprawdę. Kiedy go pierwszy raz zobaczyłem, to po prostu wiedziałem, że się nie dostajemy do playoffów.
Maruzel, bo pozwolił mi raz Kha'Zixa piknąć.
Yy, który, le- który trener lepszy i dlaczego? Trenerowie są w porządku.
Który gracz najlepszy i dlaczego? Um, Faker?
Który gracz najlepszy i dlaczego? Miwak, bo smurfuje.
Walki drużynowe i do niedawna early game był naszym takim największym atutem. Teraz się trochę posypało to, ale wcześniej myślę, że jak trochę dotniemy, to będzie ok z tym, ale walki drużynowe też mamy bardzo mocne.
Odwaga, bo pikujemy Yuumi w każdej grze.
Yuumi naszego supporta. Widzieliście pewnie na jego Twitterze, jak trenuje dzień w dzień na siłowni, żeby być w jak najlepszym stanie, żeby po prostu jak najlepiej healować. No i nie wiem w sumie, co mógłbym dodać do tego.
E, największy atut waszego zespołu? Danie Rawilowi Ari i zrobienia prio z mida.
Największy atut zespołu? Udyr biegacz na Ghostie.
Znaczy jest jeden, ale oni, oni, oni go nie rozumieją. No po prostu dive top level trzy, a nie robimy.
Coaching staff.
No chciałbym grać w pierwszej Ultralidze na pewno, albo gdzieś za granicą, na przykład w Niemczech mi się podobało ostatnio, jak grałem Split jeden.
Dostania się do Ultraligi.
Dostać się do playoffów w drugiej Ultralidze.
Dostać się do U L.
Ultraliga albo dalej, zobaczymy, jak się potoczy.
Może tak do Korei by mnie wzięli, jakieś T jeden, coś, ten?
Dzieci, kariera modela.
Masowanie starszych pań w sanatorium.
Swoje dzieci, dodam tylko.
Pewnie bym poszedł w informatykę, bo mój brat mi załatwia prackę, więc pewnie bym tak full w informatykę poszedł po prostu, ale że gram sobie na razie w LoLa, jest fajnie, to korzystam.
Counter Strike.
Gdyby nie LoL, to pewnie bym zdał z polskiego. Prawdopodobnie tak.
Studia cyberbezpieczeństwo.
A gdyby nie LoL, to pewnie jakaś inna gierka sportowa. Nie wiem, Fortnite, Minecraft.
No to byłbym... kim mógłbym być? Chyba pilotem Formuły jeden. No, ścigałem się tam. Fajnie, fajnie, no.
Pewnie Metin <laughs> albo Tibia.
Dzieci, kariera modela. <laughs> Dziękuję.